X R P powyżej siedemdziesięciu centów. Wow, witam xgrosz z tej strony. Witam na kanale Krypto Kamikaze i zaraz przejdziemy do tematu, o którym właściwie napisałem w tytule, a więc, że sprzedaję moje X R P. Zaraz powiem, o co w ogóle z tym wszystkim chodzi. Ale chciałem zacząć od tego, że... Mm, chciałem zacząć od tego właśnie, co kiedyś napisałem na Twitterze, że szydzić, wyśmiewać się i żartować opłaca się tylko wtedy, jeżeli pracujesz na scenie wraz z neonówką. Wtedy to się świetnie opłaca. I jestem bardzo ciekawy, dzisiaj również, e, dzisiaj również mógłbym to już śmiało powiedzieć, czy ci, którzy odganiali od X R P, kiedy X R P było po dziewiętnaście centów i poniżej, czy wszyscy odganiacze czują się odpowiedzialni, bo oni zawsze czu-, zawsze pili do tego, że wszyscy powinniśmy się czuć odpowiedzialni za to, co mówimy. I mimo tego, że ja nikogo nie naganiałem do tego, hej, hej, kupujcie, kupujcie X R P i dalej nie naganiam nikogo do tego, aby kupować X R P, ale odganiacze czuli się bardzo, bardzo pewni siebie, odganiając ludzi i mówiąc im wprost, żeby absolutnie tego G nie kupować. I teraz cierpliwi i doedukowani i pewni siebie zawsze mają żniwa na spłoszonym tłumie. I tak wygląda między innymi właśnie dzisiejszy, e, dzisiejszy dzień. A dlaczego, dlaczego napisałem, że sprzedaję moje X R P? Nie wiem, ilu z Was pamięta, ale jakąś część, e, czasu temu, kiedy X R P było po dziewiętnaście cen-, centów, napisałem, że kupuję dziewię-, kupuję dziesięć tysięcy X R P specjalnie po to, aby zarobić na tym sto procent i jestem pewny, że zarobię sto procent na tych X R P. I te X R P kupiłem za dziewiętnaście centów, dziesięć tysięcy, malutka paczka, po to tylko, aby sprzedać z zyskiem stuprocentowym. Sprzedałem za siedemdziesiąt centów, dokładnie za siedemdziesiąt. Oczywiście sprzedałem za U S D T. Za U S D T sprzedaję tylko i wyłącznie dlatego, aby po prostu ominąć całą, e, całą tą zabawę z podatkami i tak dalej. Póki mamy U S D T, to znaczy, że ciągle jesteśmy w świecie krypto. Takie jest moje podejście w tej chwili. I sprzedałem za U S D T i sprzedałem po siedemdziesiąt centów, czyli krótko mówiąc, e, jest troszkę powyżej stu procent zarobiłem na tych X R P i byłem pewny, że zarobię, więc tak jak mówię, jeżeli jesteś cierpliwy, jeżeli jesteś doedukowany, to nie postępujesz jak typowy spłoszony, e, kundel, który kupuje drogo, kiedy wszyscy idą w FOMO i zaraz sprzedaje, jak się wszyscy strachają i zawsze jest na minusie. Kiedyś miałem osobny zupełnie odcinek na ten temat.
I, i to jest, to jest dosłownie to, co się właśnie w tej chwili dzieje, kiedy patrzymy ogólnie, ogólnie na rynek, na rynek krypto. I tak jak jest, tak jak, jak przy Bitcoinie w tej chwili, tak samo przy X R P już chyba nikt nie ma, tutaj nie może powiedzieć, że stracił na X R P, bo pamiętam, że swoje pierwsze filmy, kiedy zaczynałem kręcić o X R P, to X R P było ciut poniżej siedemdziesięciu, chyba było sześćdziesiąt parę centów, kiedy swoje pierwsze filmy zacząłem kręcić o X R P. A w ogóle o X R P zacząłem dlatego mówić, ponieważ powiem wam tak, w dwa tysiące, to był dwa tysiące siedemnasty rok, przejdźmy tutaj do, do tego wykresu. To był dwa tysiące siedemnasty rok, kiedy pierwszy raz dowiedziałem się o X R P i X R P było po pięć centów. X R P było w okolicach pięciu centów, to były te czasy i nagle X R P podskoczyło do dwudziestu pięciu centów i dla mnie to już było, że to już jest koniec, temat zamknięty, tego nie dotykam. I wtedy zacząłem właściwie zgłębiać temat, co to jest X R P i dlaczego, ale ciągle, e, totalnie przyćmiło mi, przyćmiło mi, e, to, co się dzieje w X R P i całe X R P, reszta rynku, ponieważ miałem swoje inne, czy tam powiem, zabawki. I ale jeżeli tak naprawdę zgłębimy temat i widzimy, jak dosłownie z pięciu centów X R P może wyskoczyć do dwudziestu pięciu, dosłownie w dwa dni, tak jak w dwa czy trzy dni z dwudziestu centów może wyskoczyć do siedemdziesięciu centów, to chcę wam powiedzieć, że z mojego punktu widzenia, i znowu mówię, mój punkt widzenia, nikomu nic nie wciskam, każdy może sobie swoje własne tutaj rozkminki zrobić, ale ja to widzę tak, że Ripple, firma Ripple wcale nie ma z tym nic wspólnego. Absolutnie nie ma z tym nic wspólnego, z tym, że cena właśnie poszła w górę. O tyle. I tak samo jak firma Ripple nie miała nic wspólnego, że tutaj cena poszła do góry, ani tu cena, że poszła do góry. Jedno, co tylko patrzę, gdy tak obserwuję tą cenę i obserwuję te ruchy, to jest to, z jaką łatwością rynek może poruszyć X R P ceną w taki lub inny sposób. Dlatego wydaje mi się i dlatego w ogóle zacząłem zgłębiać temat, co robi firma Ripple z X R P i gdzie to wszystko podąża, ponieważ skoro mały, malutki rynek może ruszyć ceną X R P w tak szybkim stopniu o tak dużo, to jeżeli Ripple i wszystkie projekty związane, które mają powiązanie z X R P, naprawdę weszłyby w stan użyteczności, to, to, to ta cena nie może po prostu w ten sposób wyglądać, jaki wyglądała przez ten cały czas, jaki nie może być po prostu w tych, w tych granicach. Dlatego, e, postanowiłem, że dowiem się coś więcej o X R P, że będę, że, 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 że tutaj widzę jakieś, że coś właściwie ktoś robi w tym temacie, aby to było użyteczne i skoro zwyczajna spekulacja potrafi poruszyć ceną w taki sposób, to użyteczność, prawdziwa użyteczność i wejście, e, do użyteczności, e, to, to dopiero musi ruszyć, ruszyć ceną.
W ogóle w tej chwili uważam, że to ciągle jest taka, wiecie, trochę spekulacja na X R P, dlatego, dlatego w taki, a nie inny sposób choćby postanowiłem sobie, zresztą plan jest planem, dlatego postanowiłem sprzedać tą swoją paczkę X R P, ale to nie ma nic wspólnego z moimi X R P, które trzymam długoterminowo. Bo te X R P, które trzymam długoterminowo, to są moje X R P, które trzymam długoterminowo, więc mała dziesięciotysięczna paczka X R P nie ma najmniejszego znaczenia, ale tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ plan jest planem. Pamiętajmy o tym, że jeżeli mamy jakiś plan, działajmy według planu. I wtedy nieważne co się stanie, czy to robimy trading, czy to robimy, e, zwyczajny handel, czy to robimy takie nasze inwe-, inwestowanie pod dane wydarzenie, czy czas, czy cenę, powinniśmy zawsze zostać z planem. Taki jest mój punkt widzenia i dlatego w taki, a nie inny sposób działam. Teraz jeżeli przejdziemy do innych krypto, zawsze również działałem według planu. Według planu działałem z Hexem, dlatego kiedy sprzedawałem Hexa, wszyscy się dziwili, dlaczego sprzedaję Hexa. No, sprzedawałem, ponieważ taki był plan. Miałem wyjść z Hexa z, z zarobkiem, więc sprzedawałem Hexa. Reszta zostało sobie leżeć. Kiedy inwestowałem w Ethereum, to chodziło o Ethereum dwa kropka zero i właśnie było to pod, pod Ethereum. Teraz, gdy popatrzymy na Google Trends i zobaczymy, w którą stronę, jak wygląda trend, em, zainteresowania społeczeństwa, ogólnie ludzi, jeżeli chodzi o krypto, a tutaj szczególnie jeżeli chodzi o Bitcoina, to o dziwo zauważamy, że to zainteresowanie w tej chwili nie jest wcale jakieś takie spektakularne. I to nie jest to samo, co było zainteresowanie w grudniu dwa tysiące siedemnastym. Więc skoro zainteresowanie jest normalnie przeciętne, a cena jest taka sama, jak była w grudniu, to o co chodzi? I tutaj zaczyna, zaczyna moja ta teoria, której już kiedyś mówiłem, zaczyna mi nabierać mojego kształtu. Ponieważ w tej chwili, tak jak mówiłem dwa filmy temu czy trzy filmy temu, w tej chwili ja uważam, że, e, rynek krypto przechodzi z rąk spekulantów do rąk alokantów. Jest takie słowo alokantów? Alokatorzy to są ci, co po prostu wchodzą w rynek na dobre, alokują swoje środki i zostają tam. I to nie są spekulatorzy, którzy kupują na chwilę po to, żeby za chwilę sprzedać, żeby tą ceną zamieszać, ani nic w tym stylu. Tylko oni po prostu wprowadzają się, obejmują swoje pozycje, zajmują swoją powierzchnię i ich fra-, e, e, jaka rama czasowa jest zupełnie inna niż zwyczajnego spekulanta chwilowego. Więc mi się wydaje, że tutaj ten moment rynku to były, to był rynek, kiedy wchodziła ulica, kiedy zwyczajne było FOMO, kiedy spekulacja była, kiedy to wszystko i to wszystko podwindowało tą cenę I to było to zainteresowanie Google. E, widzimy tutaj na, na wykresie Google, na, na trendach Google. A w tej chwili cenę ciągną bardziej ci, którzy wchodzą w rynek Bitcoina na dobre i wiemy o tym, że wszystkie Grayscale i, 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 i Michael Saylory i inni wielcy inwestorzy, którzy po prostu wchodzą tam, kładą łapę na to i mają to zamiar trzymać, jakby nie było. Nie są to po prostu zwyczajna, zwyczajna, że tak powiem, publika, która wchodzi i już jak dwieście złotych zarobi, to zaraz sprzedaje. No tak to, tak to wygląda, więc z mojej strony to jest bardzo ciekawy trend, który właśnie w tej chwili zaczynamy zauważać na, na, na między innymi na, na Bitcoinie, jak i na innych krypto. Podobnie jest zresztą, jeżeli popatrzymy na Ethereum, to zauważmy, że Ethereum dwa kropka zero wystartuje jednak. Ja byłem bardzo sceptyczny, jeżeli chodzi o to i patrzyłem, jak tutaj w ogóle nikt nie chciał dodawać płynności, jeżeli chodzi o Ethereum. Nikt nie chciał tutaj inwestować w to. Aż tu nagle puch, puch, puch i sporo kasy wpłynęło na adres Ethereum dwa kropka zero, aby wystartował, aby mogło wystartować i wygląda na to, że jednak ludzie są chętni, aby zamrozić swoje Ethereum i swoje zarobki na dwa lata do przodu, um, uruchamiając właśnie, uruchamiając ten nowy łańcuch Ethereum. I to będzie następna ciekawostka, ponieważ znowu, kiedy mówimy tutaj o tych, co w tej chwili wchodzą w to, to mają horyzont czasowy co najmniej dwuletni, zamrożony. Więc znowu bardzo ciekawa, ciekawa sytuacja. Dlatego ogólnie, jeżeli popatrzymy na, na krypto, to znowu e, można sobie szydzić, można sobie żartować, można sobie różne rzeczy robić, ale jaki z tego masz interes? Tak jak napisałem, chyba że naprawdę pracujesz z jakimś zespołem komików na scenie, no to okej, no to wtedy interes w takim szydzeniu, śmianiu się i, i, i żartowaniu to rzeczywiście jest. Ale tak naprawdę w życiu tradycyjnym to zimna krew, doedukowanie się i cierpliwość to jest, są te cechy, które tylko i wyłącznie e, razem wzięte dają jakikolwiek krok do przodu. Szczególnie e, cierpliwość i, i pewność siebie wynika z tego, że jesteś deedukowany w jakimś temacie. I wtedy dopiero, ja już nie miałem totalnie siły, jeżeli chodzi o to, żeby po prostu walczyć i, i, i przekonywać się i przekomarzać z kimś, że ej, jak mówiłem o X R P i ktoś tam walczył ze mną, że a to X R P to głupota, że to ściema, że to coś tam. Ja po prostu w pewnym momencie odpuściłem i sobie myślę, jeżeli ktoś chce się doedukować, jeżeli ktoś chce wiedzieć, o co chodzi, to zrobi to na własną rękę. Ja po prostu swoje już swoje powiedziałem i nie muszę nikomu nic udowadniać ani walczyć o nic. Więc resztę zależy po prostu tylko i wyłącznie od was. I tak jest do wszystkiego. Jeżeli jest jakiś, jest jakiś temat, który was interesuje, To po prostu naprawdę zgłębienie tej, tego tematu bardzo szczegółowo daje, daje jakikolwiek sens, pewność siebie i cierpliwość. I oczywiście obserwowanie na bieżąco z palcem na cynglu też ma bardzo duże, ma bardzo duże znaczenie. Dzięki za wszystkie komentarze, które wrzucacie mi pod filmy, szczególnie takie, które tam budują człowieka. Ostatnio, ostatnio coraz mniej mam tych negatywnych komentarzy, właściwie już od dawien dawna żadnego komentarzu nie usuwałem. Adam pisze, że dzięki, to, że dzięki mnie coś tam zaczął, dzięki mnie jestem innym człowiekiem. Okej. <laughs> Dobrze, Adam, no to mam nadzieję, że to tylko moja zasługa jest tylko taka mała, że po prostu zwróciłem, zwróciłem twój wzrok, wzrok, wzrok w jakiś jeden kierunek, a resztę tylko zależy od ciebie, więc tak jak widzisz, sam się resztę doedukowałeś i zrobiłeś wszystko, co trzeba zrobić, aby po prostu skierować swoją, swoje, swój inter-, swoje zainteresowania w danym kierunku. X R P siedemdziesiąt, no dokładnie, X R P siedemdziesiąt, o dziwo, niesamowite. Um, więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi ogólnie o wasze komentarze tutaj pod moją wrzutką, to jest, to jest dopiero początek. No oby, oby to był początek, aczkolwiek tak jak zawsze mówię, plan jest planem, trzeba swój plan wykonać. Jeżeli e, taki mieliście założenie, e, wzięcie profitu, wzięcie zysku z czegoś, albo nawet tak jak mówię, wychodzisz w U S D T, albo w tym momencie masz środki, które chciałeś użyć na coś innego. Powiedzmy, chciałeś mieć trochę Ethereum, chciałeś mieć, na tym to polega, po prostu ten rynek ma ci tak zarabiać, abyś nie musiał właściwie swoich e, tradycyjnych fiatów używać, tylko fiaty służą do używania tego, co ci jest potrzebne w tradycyjnym życiu, a krypto zaczyna się samo nakręcać i to, co zarabiasz w krypto, dzięki dobrym inwestycjom, dzięki tradowaniu, nauczeniu się tradowania, nie namawiam nikogo do tradowania, jest to ciężki kawałek chleba i trzeba naprawdę poświęcić spory... W ogóle, jeżeli chodzi o tradowanie, jeszcze, jeszcze sekundę o tradowaniu, to tam przechodzimy w zupełnie inny, jakby zupełnie inny system. Tam, jeżeli chodzi o cierpliwość, jeżeli chodzi o zimnokrwistość, jeżeli chodzi o zimne podejmowanie decyzji, to jest przechodzimy na inny poziom wręcz, jeżeli chodzi o zwyczajne nawet wchodzenie i wychodzenie z krypto. Więc w taki sposób to, w taki sposób to widzę. A więc tak, w tym momencie choćby nawet przypuszczalnie ktoś by, tak jak pamiętacie, jak mówiłem, że chcę mieć Hexa po to, żeby mieć, po to, żeby mieć Ethereum na Ethereum dwa kropka zero. Bum, zrobione.
Włożyłem tyle i tyle w X R P po to, żeby wyjść ze stuprocentowym zyskiem, po to, żeby użyć to do czegoś innego. Bum, zrobione. I w taki sposób to robimy. Kolega dzwonił, również ostatnio rozmawiałem z tym kolegą, co, co kupił te dziesięć bitcoinów. Całkiem, całkiem nieźle, całkiem nieźle był zadowolony i właściwie znowu, i znowu e, sprzedał, sprzedał e, dwa chyba i pół bitcoina. Mówił, że sprzedał, w ogóle nie, nie, nawet nie wrzuciłem tej chyba tweeta, że, że kumpel sprzedaje. Z tych dziesięciu bitcoinów, co kupił, sprzedał dwa i pół bitcoina po to, aby swoje pięćdziesiąt tysięcy, które włożył w kupno tych dziesięciu bitcoinów, zabrać i pięćdziesiąt tysięcy wraca do jego budżetu domowego, a siedem i pół bitcoina zostaje mu za darmo. Na tym to ma polegać. I to po prostu niech jakoś tam gdzieś każdemu się ułoży w jego planie działania. Bo to jest chyba podstawa tego wszystkiego, co chcemy robić i może na tym, i może na tym w ogóle zatrzymam dzisiejsze, e, dzisiejsze rozważania. Zapraszam Was do komentowania jak zwykle. Dzięki za wszystkie subskrypcje, dzięki za Wasze tutaj wypowiedzi, um, komentarze. W miarę możliwości próbuję czytać Wasze komentarze i odpowiadać, ale wiecie, jeżeli coś jest takiego prostego, co już o tym mówię trzy razy, jak ktoś się mnie pyta pod filmem, to nie zawsze mam już czas odpowiedzieć. Nie zawsze mam też czas szukać mojego filmu, o który pytacie. Tak samo wasz czas jest odszukanie tego filmu, na przykład Sparki. Gdzie masz film, którym pokazujesz, jak Sparka zrobić, jak tam upomnieć się o Sparka na Ledger Nano? O, twój czas szukania tego filmu jest taki sam jak mój, więc wskocz tutaj w, w moje filmy i musisz znaleźć. No taka jest, taka jest zasada. No. Dzięki wielkie, trzymajcie się i jak zwykle, jak zwykle, do zobaczenia następnym razem. Cześć!